Hej, hej, witajcie w kolejnym haulu. Dzisiaj znowu mamy z Bonprix, tym razem mamy sukienki. Chciałam powiedzieć, znowu mamy sukienki z Bonprixa, ale ostatnio nie było sukienek, tylko były ciuchy w kropki. No i właśnie, przy okazji tamtego haulu mówiłam Wam, że poluję na taką sukienkę w kropki jedną, którą, która jest ciągle wyprzedana. I dosłownie kilka dni potem, jak tamten haul poszedł, wiecie, w świat, to ta sukienka stała się dostępna, więc wrzuciłam ją od razu do koszyka. Pomyślałam sobie, to wrzucę jeszcze kilka innych sukienek i zrobimy sobie taki haul. Jeżeli oglądałyście mój poniedziałkowy vlog, to sukienkę w kropki już mogłyście tam zobaczyć, już mogłyście też zobaczyć, jak ona na mnie wygląda. Zobaczycie ją również w tym haulu, no bo jakby jest ona częścią tej paczki. No ale akurat tak się zdarzyło, że w tym haulu ją miałam na sobie, więc co miałam udawać, że nie, to nie, w ogóle nie, jeszcze nie wiadomo co. Więc tamtą sukienkę już wyciągnęłam z paczki i już w niej chodziłam. Natomiast pozostałe jeszcze leżały zapakowane i jeszcze nie wiem, którą z tych pozostałych zostawię. Tak więc dzisiaj się będziemy przyglądać różnym sukienkom. Pierwszą sukienkę mam na sobie. Nie pamiętam, słuchajcie, niestety cen, dlatego że już trochę czasu minęło, od kiedy to nagrywałam. Ale tutaj Wam wszystkie te informacje klasycznie, standardowo będę pisać, jaki mam rozmiar na sobie, jaki jest skład sukienki oraz jaka jest jej cena. I wszystkie rzeczy będziecie miały też podlinkowane na dole, tak więc jeżeli Was coś zainteresuje, zobaczcie, czy jest mniejszy rozmiar, a może jest w innym kolorze, bo na przykład ta sukienka w groszki występuje w kilku różnych w ogóle kolorach, takich gładkich. I chyba mam nawet czerwoną taką jeszcze też, bo tak stwierdziłam, że hmm, zobaczę. Ale też chyba jest w kilku wzorach, na przykład w filmie, w którym Wy wybierałyście dla mnie ciuchy, właśnie jedna z Was zaproponowała um, ten krój. Nie pamiętam akurat, czy to była kwestia właśnie tylko kroju i ja wybrałam wtedy model w kwiatki, czy to była kwestia właśnie tego, że ktoś zaproponował tak, nie pamiętam już jak to, <laughs> jak to było. W każdym razie dzisiaj się przyjrzymy różnym innym sukienkom. Pierwszą sukienkę mam na sobie. Aha, jeszcze zanim zacznę, to tak, tutaj mam na górze paseczki. I to są paseczki, które są zupełnie osobną częścią od biustonosza. One nie są do biustonosza doczepiane, tylko to jest osobna uprząż, że tak powiem, którą się zapina. I ja ją kupiłam stacjonarnie w salonie Dopasowana. Robiłam z nimi film e, a, a propos brafittingu, a propos dopasowywania staników, natomiast właśnie te paseczki tak mi się spodobały, że po prostu na odchodne podeszłam do kasy, mówię, dajcie mi, więc, znaczy dajcie mi, kupiłam. E, więc tak, są te paseczki. Jeżeli ktoś by się czepiał, że na przykład mam tu jakąś krostkę na dekolcie, no to wybaczcie, przymierzam ciuchy, więc nie chciałam nakładać żadnego e, makijażu na dekolt, żeby nie pobrudzić ciuchów. E, jeżeli nagrywam filmy, to z reguły coś tutaj, wiecie, albo sobie nakładam właśnie mm, jakiś rozświetlacz, albo coś, natomiast no w przypadku takim, kiedy te ciuchy mogą iść do zwrotu, no to tutaj nic nie nakładam, więc też tej kropeczki wolałam nie zasłaniać. Mówię to dlatego, że ja akurat jestem taką osobą, która jak zobaczy tą kropkę, to po prostu będzie się skupiać na tej kropce. Jakby ktoś na przykład, jeżeli ktoś nagrywa film i ja coś zobaczę takiego, to jakoś tak mój wzrok zawsze wraca do tego, więc jeżeli Wy jesteście również taką osobą, której wzrok będzie na przykład cały czas wracał do tej kropki, bo ja ją na przykład widzę tutaj w lustrze i jakbym się nie ustawiła, zawsze ją widzę, No to tylko mówię, dlaczego jej nie zakryłam, że to nie jest jakby, mm, wiecie, podyktowane lenistwem, tylko po prostu <laughs> dbałością o te ciuchy, no bo chciałabym ich nie ubrudzić, tak więc tak. Zaczynamy. Pierwsza, nie, nie zaczynamy, jeszcze jedna rzecz. Nie mam na sobie rajstop, ani nie mam na sobie bielizny modelującej. Mam po prostu na sobie zwykłą bieliznę. Robię tak dlatego, że po pierwsze jestem leniwa. <laughs> Nie, żartuję. Robię tak dlatego, że chcę zobaczyć, jak dana sukienka będzie na mnie wyglądała, jeżeli się nie będę wciskać w coś, co będzie mi tutaj po prostu, wiecie, przepychać wszystkie narządy wewnętrzne razem. Nie problemem jest założyć bieliznę modelującą, która nam tutaj wszystko wyszczupli, wygładzi i będziemy, wiecie, wyglądać powiedzmy szczuplej i rozmiar mniej i w ogóle bez fałdek, ale ja czasami nie mam ochoty się wbijać w takie rzeczy i czasami po prostu mam ochotę założyć normalne, wiecie, normalną, klasyczną bieliznę, ewentualnie zwykłe rajstopy i e, zobaczyć, czy jestem w stanie w danej sukience wyjść na dwór, tak? Wyjść do ludzi i nic, gdzie mi się tu nic nie odznacza. Więc oczywiście może być tak, jeszcze nie wiem, ale może być tak, że któraś z sukienek na przykład będzie się odznaczać na fałdkach i, i faktycznie to będzie akurat taki model, pod który warto założyć bieliznę modelującą. Więc to nie znaczy, że ja tego nie robię, tylko chodzi o to, żeby też to dobrze było widać i żebyście wy też miały świadomość na przykład, gdzie dana sukienka będzie opinała wasze ciało, a gdzie jest puszczona luźno. Jeżeli oglądacie moje filmy na bieżąco, no to wiecie, że moja główna oponka mieści się pod pępkiem, czyli tutaj właśnie na dole, która poszerza mi bioderka o dosyć znaczny fragment. Tak więc u mnie newralgicznym obszarem są właśnie bioderka. Ja mam drugą oponkę, która się znajduje nad pępkiem, mam takie, wiecie, tutaj dwie oponki. Ona nie jest aż tak widoczna, nie zawsze, ale czasami tak. No i wtedy, wiecie, tutaj gdzie mamy pępek jest wcięcie. Jeżeli sukienka jest bardziej dopasowana, no to wtedy będzie się takie coś robiło i to będzie widoczne. Natomiast na przykład ten model, który mam na sobie, leży całkiem nieźle, muszę przyznać. Ma rękaw trzy czwarte, co na jesień mi się podoba. Kolory ma takie moim zdaniem jesienne. Nie wiem, jak się nazywa ten wzór, czy to był jakiś paisley? Pe- coś takiego? Mogę się mylić. W każdym razie wzór mi się podoba. Tutaj niby mamy szlufki na pasek, ale paska nie było dołączonego do tej sukienki. Tak więc nie wiem za bardzo, jakby to miało wyglądać. Jeśli chodzi o dekolt, to też możecie zobaczyć, że tak, paski widać, ale nawet jak się nachylę, to nic nam nie wypada. Na przykład ta sukienka właśnie w groszki, którą upolowałam, ma dekolt o wiele większy i taki, że jeżeli ja bym chciała normalnie na co dzień na herbatę, na kawę wyjść yy, z koleżanką, no to mi to tak trochę, wiecie, krępuje, bo naprawdę tutaj wam wszystko wypada i jeszcze dodatkowo widać jakby to łączenie między miseczkami. Tu tego nie ma, tutaj jest to dosyć mm, mocno zabudowane i jakby nie ma tego problemu, że nawet jak się pochylam, to cokolwiek mi tutaj wypada, czy cokolwiek będzie się ruszać. Jakbym nie miała tych paseczków, to by nawet nic nie zwracało uwagi na ten dekolt i mogłoby to być, wiecie, takie spokojne i stonowane, więc sukienka jest głównie z poliestru, bo nawet sprawdziłam materiał, żeby tutaj Wam powiedzieć, bo powiem Wam, że sama się zdziwiłam, bo ona ma bardzo przyjemny materiał. Ona ma taki lekko grubszy dzianinowy materiał, taki właśnie jesienny. Latem pewnie byłoby mi w niej gorąco. Biorąc pod uwagę, że jest to poliester, pewnie bym się w ogóle upociła jak mysz. Natomiast ja akurat od poliestrów nie stronię. Nie mam tak, że jak widzę poliester, to <coughs> nie chcę tego ciucha. Nie, nie. Ja to tam, wiecie, poli- z poliestrem sobie radzę i dla mnie nie ma problemu. Jeśli chodzi o długość, to tak jak widzicie jest dla mnie idealnie do kolan. Poczekajcie, mam tam świeczkę z tyłu zapaloną, żebym się przypadkiem o nią nie podpaliła. Tak więc założyłam sobie po prostu te moje klasyczne czerwone buty na obcasie, to one chyba są z Deichmanna kupione trzy lata temu? Tak więc już niestety nie wiem, czy je znajdę, żeby Wam podlinkować. Raczej nie, bo chyba nawet gdzieś kiedyś szukałam komuś. Tak więc ona, jak widzicie, jest taka do kolan, więc w przypadku na przykład czarnych kryjących rajstop i jakichś botków będzie spoko wyglądała. Do tego na przykład czarna ramoneska i myślę, że całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Tak więc ta sukienka, powiem Wam, że mi się podoba. Jeszcze się odwrócę z tyłu, żebyście mogły zobaczyć. Tak więc tutaj, wiecie, skocznia małysza jest, turbodupsko widać i też taka rzecz. Ja teraz tak stanę tak całkowicie na luzie, całkowicie w ogóle się nie prostując, robiąc garba z tyłu i tak dalej. I zobaczcie, że nawet tak bardzo tych moich oponek tutaj z tej strony nie widać. Tak więc to jest sukienka, która tak całkiem fajnie leży i całkiem tak jakby zgrabnie leży, nawet na sylwetce takiej jak moja, czyli na turbodupsku i pięćdziesięciu i rozmiarze pięćdziesiąt. Tak więc no powiem Wam, że podoba mi się. Ja nie wiem, czy ja jej jeszcze nie mam w jakimś innym wzorze, bo ja czasami wiecie, że tak robię, że na przykład jak mi się podoba sukienka, to biorę albo bluzkę, albo spodnie, to biorę w kilku kolorach. Ostatnio tak w C and A, bo miałam dwie, dwie pary spodni po prostu, w, znaczy jedną parę w dwóch kolorach, jedną bluzkę w dwóch kolorach, więc to jest całkiem fajne i mi się wydaje, że właśnie takie niby jesienne kolory, ale, ale takie właśnie nie przygaszone, tylko takie kolorowe. Muszę sprawdzić jej cenę, jestem bardzo ciekawa. Wy już to widziałyście tutaj, ale jestem ciekawa. Natomiast one z reguły były w okolicach stówki. Tak zresztą są sukienki w Bonprixie, one są z reguły koło stówki, tak więc no, podoba mi się, podoba. Następna sukienka, chciałam powiedzieć, że nawet bez, bez sprawdzania wiedziałam, że to jest poliester, po czym sprawdziłam i okazało się, że to jest wiskoza. Tak więc moja znajomość materiałów chyba nie jest jeszcze najlepsza, jeśli chodzi o taki, wiecie, dotyk. Ale materiał naprawdę miałam wrażenie, jak takie te sukienki na przykład z Bonprixa, takie długie, które ja mam wakacyjne, albo z Sheinu, one właśnie były takie śliskie i naprawdę miałam wrażenie, że to jest poliester, więc to jest cała sukienka, to jest, ona ma taki krój, czyli tutaj niby mamy bolerko, ale to są po prostu dwa materiały zszyte i ona ma tutaj niby takie wiązanie przy dekolcie, ale wiecie, to jest jakby całość materiału.
I ona mi się kojarzy, nie wiem, czy oglądacie serial Kochane Kłopoty albo Gil, Gil, Gilmore Girls, o matko. Normalnie bym po to powiedziała, ale jak się skupiłam, żeby wam dokładnie powiedzieć. On jest na Netflixie, ja go uwielbiam, uwielbiałam go w ogóle jeszcze z czasów, kiedy on po prostu normalnie, regularnie u nas leciał chyba na T V N siedem. Nawet, słuchajcie, to chyba były pierwsze D V D, jakie kupiłam z tym serialem. Uwielbiałam po prostu, znaczy uwielbiam do tej pory. Ostatnio nawet cały czas oglądałam. I to jest taka sukienka, którą właśnie główna bohaterka by nosiła. Ona miała super stylówki, bardzo, bardzo mi się one podobały. I tak mi się to właśnie skojarzyło. Natomiast przy mojej sylwetce chyba nie do końca pasuje. Jeśli chodzi o dekolt, no to też fajnie leży, bo też widać, że tutaj jakby nic nie wypada. Troszkę tutaj widać te paseczki, ale nawet nie bardzo, więc myślę, że je spokojnie można by było akurat do tej sukienki zdjąć. Materiał jest cienki. Tamten pierwszy, aha, w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, był pasek do tamtej sukienki, tej czerwonej, w, dosłownie z tego samego materiału, co sukienka w tym samym wzorze, tylko po prostu on mi wypadł i nie zauważyłam. Więc tak, jeśli chodzi o tą sukienkę, to ona jest z cieńszego materiału. Ja bym powiedziała, że to jest taka bardziej wiosenna sukienka, chociaż na jesień, na ciepłą jesień, jakby było słońce, to też myślę, że spoko. Do czarnych, kryjących rajstop myślę, że też by dobrze wyglądało. Tutaj widzicie, ona jest ciut, ciut dłuższa, dosłownie parę centymetrów jest po prostu trochę za kolano. Natomiast przez to, że ona jest troszeczkę cieńsza, inaczej się układa na sylwetce i już moim zdaniem na przykład widać, że materiał jakby opiera się tutaj na tej oponce mojej, czyli tu, czyli jakby tak się lekko załamuje. I ja to widzę. Nie wiem, czy normalny człowiek by to widział, tak jak się odsuwałam i nic jeszcze nie mówiłam, to ciekawa jestem, czy zwróciłyście na to uwagę, dopóki o tym nie powiedziałam. Natomiast no tak ogólnie, no to nawet jak stanę tak znowu się, że tak powiem, <laughs> o, wyluzowując, czyli tak wiecie, garbiąc i w ogóle, no to to nie jest tak najgorzej, aczkolwiek mam wrażenie, że trochę jednak bardziej tak, tak się dopasowuje do tych moich kształtów, które akurat tu w tym wypadku chciałabym, wiecie, no ukryć, tak? Pod sukienką wolałabym, żeby to tak jakby lekko luźniej szło. Jeśli chodzi o tył, no to też ma tutaj, wiecie, to jest wszystko połączone razem. Natomiast ona mi trochę tutaj odstaje, więc tak nie podkreśla wtedy tego, wiecie, tego, te, te, tej skoczni tutaj małysza, tak? Bo ona, tu mam sporo materiału, więc ona tam z tyłu luźno leży. Możliwe, że fajniej by było, gdyby to luź więcej materiału jakoś tak leżało bardziej z przodu, żeby ona się właśnie tutaj na tej mojej oponce nie opierała, a wtedy tu by mogła się opierać i właśnie tak podkreślać krągłość. No ale... Więc ta jest taka, wiecie, so-so, nie, nie jestem przekonana jak tutaj. I ona mi się cały czas przekręca, cały czas mam wrażenie, że muszę sobie poprawiać jakby tutaj ten obszar, bo on cały czas jest krzywo, tak więc myślę, że mogłaby być to fajna opcja. Myślę, że też dla wysokich osób byłaby dobra, dlatego że ona tutaj też wydłuża tułów i jakby to powoduje, że jakby się wydajemy troszeczkę takie tutaj dłuższe przez, przez jakby ten, ten myk, który tutaj się znajduje, ale, ale chyba, no nie wiem, czy dla mnie jakoś takie mam wrażenie, Że nie, że jest za bardzo, nie, nie, chyba, chyba, no nie wiem, <laughs> sama widzicie? Widzicie, jakie to jest trudne? Dajcie znać, bo ja sama jakoś tak nie, nie wiem. No tak coś pamiętałam, że właśnie jednak tą pierwszą sukienkę miałam w dwóch wzorach, że właśnie się nie mogłam zdecydować. I wydawało mi się, że granatowy będzie na mnie lepiej leżał. Przy okazji też e, założyłam do niej właśnie ten pasek, który tutaj niby był, ale on mi się szczerze mówiąc jakoś tak nie bardzo podoba. Natomiast tutaj mamy właśnie tą sukienkę w kolorze granatowym. I mam wrażenie, że ta czerwona <laughs> wyglądała lepiej, że jednak tamte kolory jakoś tak fajnie wyglądały. One były takie jesienne, ale żywe, ale takie właśnie, nie wiem, radosne, takie, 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 że oko, wiecie, tak jakby błyszczało, nie wiem, rozświetlało się na widok. A ta jest taka, taka smutna. Znaczy ona nie jest zła, mi też się ten kolor podoba, ale mam wrażenie, że jednak jak się, jak porównuje się jakby w tej sukience, a w tej czerwonej, to jednak ta chyba czerwona jakoś tak lepiej wyglądała. Sama nie jestem pewna, aczkolwiek ta też mi się podoba, tylko że ten pasek, powiem wam, że no nie wiem, moim zdaniem jest raczej zbyteczny. Ja nie wiem, czy on cokolwiek w ogóle tutaj daje. Natomiast no, no jakoś tak ciekawa jestem, który kolor wam się bardziej podoba. Na mnie, bo oczywiście wam się może podobać jakby, wiecie, każdy inny dowolny, bo na przykład macie inny typ i tak dalej. Och, te moje włosy, które tutaj wylatują z koczka. E, ale jestem ciekawa właśnie jakby na mnie. Mi się wydaje, że jednak ta bordowa, ona by fajnie wyglądała właśnie do czarnych rajstop, bo ja na przykład powiem wam, że mam problemy, jeżeli mam ciemną sukienkę, nie czarną, ale ciemną, taką jak na przykład ta granatowa i czarne do niej kryjące rajstopy. Ja tego jakoś nie widzę. Do tej bordowej czarne rajstopy kryjące widzę. Ale do tej jakoś tak ja bym założyła właśnie um, gładkie, znaczy cieliste rajstopy. Ewentualnie, nie wiem, żółte? <laughs> Żółte też można założyć. Aczkolwiek to już nie jest mój styl. Takie kolorowe rajstopy to nie jest mój styl. Ja raczej tak już bardziej, wiecie, stonowane, cieliste, e, nie wiem, czarne, może... No nie, chyba nie wiem, czy inne bym założyła. W sumie jestem ciekawa, wy zakładacie na przykład inne... Uuu, okej, prawie bym się tutaj wywaliła stojąc. To jest dobre. Jestem ciekawa, czy wy zakładacie różne kolorowe rajstopy, tak więc... Tak więc tak, wyciągam ten olbrzymi pasek, on jest naprawdę bardzo długi, nim się można po prostu przewiązać kilkanaście razy i moim zdaniem ta sukienka jednak lepiej wygląda bez tego paska. Ja bym wtedy te szlufki odpruła, żeby one tutaj <laughs> nie robiły takich uszu i moim zdaniem wtedy ona jakoś tak fajniej wygląda. Dajcie znać, jestem ciekawa właśnie, który kolor Wam się bardziej podoba. Ja optuję za tym pierwszym, za tym właśnie bordowym. Ten jest też ładny, ale jednak się sobie bardziej podobam chyba w tamtym. No, powiem Wam, że to jest sukienka, która bije się trochę z sukienką w groszki. Jest naprawdę bardzo fajna. Ja lubię taki miszmasz wzorów. Jest e, fajnie zrobiona, jest z wiskozy. Ma dłuższy rękaw, więc na jesień też będzie dobra. Dekolt też troszkę bardziej skromny. Ja potem założę tą w kropki, to też zobaczycie.
Dekolt jest trochę też bardziej skromny. Tu ma pasek, który starałam się tak założyć, żeby go za bardzo nie było widać, ale jak się odwrócę z tyłu, no to automatycznie będzie widoczny. Tak wygląda z tyłu, więc też bardzo fajnie tu przylega. Oponki nie są widoczne. Znowu widzicie, ona jest tak luźno puszczona, że te oponki nawet jak nie wiem, co by musiała <laughs> zrobić, żeby były widoczne, aż tak bardzo się nie rzucają w oczy. Szczególnie jeśli na przykład założymy po prostu, nie wiem, majtki z wysokim stanem, bo ja akurat mam takie normalne, wiecie, do pępka, zwykłe. Ale jak założymy na przykład takie z wysokim stanem, albo rajstopy, które mają taki mocniejszy stan, no to tym bardziej. Tak, ja tutaj nic nie mam. Ona jest, kurczę, jest no zarąbista, jest naprawdę tak fajna, nie spodziewałam się chyba, że będzie taka fajna. Tutaj jest też taka luźna, troszkę jak ta właśnie w kropki. Co prawda, wiecie, tu się nic nie dzieje, jak się ob-, jak się obrócę, natomiast jest na tyle lekka, że pewnie jak będzie wiatr, no to może nam pokazać coś, czego nie chcemy. E, ale też widzicie, do czarnych rajstop, e, kryjących, znowu mi się wywaliła coś, dzisiaj jest chyba ściśnienie mnie tak. Em, do czarnych rajstop kryjących, do botków, e, na lato, na wiosnę też, znaczy na lato, wieczorkiem, na lato, czemu nie, no bo wiecie, w czarnym to trochę gorąco. Ale no powiem wam, że kurde, bardzo, bardzo mi się podoba. Muszę sprawdzić jej cenę, chociaż tak jak mówię, większość była około stówy, ale mm, mega jest. To jest właśnie też sukienka, którą myślę, że mogłabym z tego zamówienia zostawić. Bardzo mi się to, kurczę, naprawdę bardzo mi się to podoba i nawet ja chyba w ogóle nie pamiętałam, że ja ją zamówiłam, bo jak ta paczka z sukienkami przyszła, to najbardziej, wiecie, pierwsze co to wyciągnęłam, to tą w kropki i ponieważ była dobra, to już ją zostawiłam, już ją nosiłam, ale gdybym wyciągnęła tą, hmm, no to powiem wam, że nie wiem, czy bym wybrała właśnie tą, czy w kropki. I teraz mam dylemat, czy zostawić sobie je obie i mieć i w kropki, i tą, czy może jednak... Hmm, no w kropki już nie oddam, bo nosiłam, więc ja nie mam w zwyczaju założyć raz ciucha i potem oddawać i udawać, że nie, nie, nie noszony. Mm-mm, ja tak nie robię. Więc na pewno, poza tym ta w kropki jest ładna, jest elegancka i mi się ona bardzo podoba. I wrzucałam wam zdjęcie na Instagram, też wam się podobało, ale ta, no powiem wam, że... Hmm, dajcie znać, dajcie znać, ja tutaj jeszcze mam chwilę, zanim muszę odesłać paczki, bo Bonprix na szczęście zrobił tak, że mamy teraz sto dni na zwrot, już nie czternaście, tak więc jest dobrze, tak więc tak, bardzo mi się ona podoba. Co prawda miałam przymierzyć inną sukienkę teraz, ale myślę, że po tej warto założyć tą w kropki, tak żebyście właśnie miały od razu porównanie pomiędzy jedną a drugą, jak jedna leży, jak druga leży i tak dalej, i tak dalej, tak więc się od razu chciałam stryknąć. No, to byłoby dobre. Widzicie, ja tak, mój mózg myśli i ręce i w ogóle, tak więc dobra, przebieram się w kropki, tak żebyście mogły zobaczyć. No i tak wygląda właśnie ta sukienka w kropki. Jeżeli oglądałyście vloga, no to już ją widziałyście. Jeżeli jesteście ze mną na Instagramie, to też już ją widziałyście, a jeżeli nie, no to widzicie ją pierwszy raz, to już mi się widzę koczek powoli rozwala od tego skła-, e, zdejmowania i zakładania, tak więc tak się ona prezentuje. Możecie teraz sobie porównać jakby większość mojej sylwetki, no bo nie do końca całą.
Ale większość mojej sylwetki w tamtej we wzorki do właśnie tej w groszki. No i teraz Wam się przybliżę, żebyście zobaczyły właśnie, że tu w niej jest dekolt bardzo głęboki. Nawet jeżeli ja założę ją normalnie, o, tada, coś tu się powykręcało. Dobra, jest ok. To zobaczcie, jak nisko jest ten dekolt. Tutaj jest mój stanik. Z mojego stanika nie, nie widziałyście w żadnej innej sukience tak głęboko tutaj jak ten. Ten akurat jest czarny, więc on może aż tak bardzo nie przyciągać uwagi. Ale jeżeli mamy jakikolwiek inny stanik, no to tutaj już jest taka sytuacja, wiecie, troszeczkę nad którą się trzeba zastanowić i trzeba podjąć decyzję, czy chcemy na przykład, nie wiem, podłapać i dekolt, żeby go troszeczkę bardziej zamknąć i żeby sukienka nadawała się do pracy, czy jednak nie i robimy, wiecie, w ogóle bufet na wierzchu i idziemy na randkę, na miasto, nie wiem, gdziekolwiek. Tak więc to już jest nasza decyzja, natomiast to jest właśnie taka sukienka, w której jakby tutaj trzeba mieć świadomość tego, że tak jest. Natomiast sukienka sama w sobie jest cudowna. Tak długo, znaczy na początku, kiedy ja w ogóle pierwszy raz przymierzałam ten fason, to ja w ogóle kropek nie brałam pod uwagę. Potem był ten film z wami, gdzie właśnie wybierałyście mi ciuchy i ja wzięłam granatową w kwiatki i ogólnie jakby no model, jakby krój fajny, tak, cały czas, natomiast właśnie tak coś te kwiatki tak nie bardzo. I dużo z was wtedy powiedziało, żebym spróbowała tą w kropki. Ja tak mówię, mm, no dobra, może spróbuję, ale ona cały czas była wyprzedana w moim rozmiarze. Albo jak wrzucałam do koszyka, no to widniała informacja dostępna za trzy cztery tygodnie. Ja nie chciałam tyle czekać i po prostu ją z tego koszyka wywalałam. Ona była tam, wiecie, w tych ulubionych, tam zapisanych schowku i tak dalej. No i aż w końcu się pojawiła. No i jak ją przymierzyłam, no to tak właśnie widzicie, przymierzyłam, mówię, dobra, ona ze mną zostaje i teraz się zastanawiam, czy ta, czy właśnie tamta w te wzorki. Tak więc koniecznie dajcie znać. Ja mam jeszcze jedną, dokładnie tą samą, tylko że czerwoną, bo byłam ciekawa, jak ta czerwona będzie leżała i czy może chcę tą czerwoną. Tak więc ja się w tą czerwoną jeszcze teraz przebiorę na koniec, bo to będzie ostatnia. A wy możecie już na przykład zacząć pisać komentarze, która, chociaż może chcecie poczekać do tej czerwonej, no nie wiem. No i ostatnia właśnie sukienka, czyli dokładnie ten sam fason co ta w kropki, tylko tyle, że czerwona. Tak więc tu już wtedy bardziej widać, na ile widać staniki, na ile widać e, dekolt. Oczywiście, tak jak mówię, to zależy od nas, ile lubimy pokazywać. Jedne nie lubią wcale i wolałyby, żeby na przykład było wręcz tak. Inne wolą, <laughs> żeby było wręcz tak. To wszystko zależy od, od, od nas, od Was. Ja Wam tylko po prostu pokazuję, ale teraz myślę, że dobrze widać, ponieważ ona jest gładka. Nie mamy żadnych kropek, nie mamy nic takiego, co by gdzieś tam, wiecie, jakby gubiło nasz wzrok, no to dokładnie widać wszystkie oponki, dokładnie widać te rzeczy, na których właśnie ona się opiera. Materiał jest dosyć cienki, więc on jakby będzie otulał każdą naszą krągłość i właśnie takie wzorki typu jak ten miszmasz, czy po, po, ten jeszcze poprzedni, czy właśnie kropki, powodują, że wtedy tego tak bardzo nie widać, bo po prostu, wiecie, te wzorki są, więc mamy taką, nie wiem, iluzję optyczną, coś w tym stylu, że nie ma tych oponek.
Natomiast no ogólnie to nie jest tak, że je tutaj nie wiadomo jak bardzo te oponki widać, ale mimo wszystko jak stoję do Was przodem, to one są już automatycznie od razu widoczne, przynajmniej bardziej widoczne, niż były na przykład właśnie w sukience w kropki. W innych sukienkach one też były widoczne i też takie miałam wrażenie, że właśnie wiecie, tu gdzieś się coś załamuje, chociaż miały wzory te sukienki, jakby niby można by było przypuszczać, że przed chwilą to, co powiedziałam, spowoduje, że nie będzie widać, co w zasadzie sobie przeczę sama sobie. No ale jednak w przypadku tego konkretnego fasonu, może tak, może to jest tylko kwestia tego konkretne-, konkretnego fasonu, jeśli chodzi o tą czerwoną, no to nie jest to sukienka, którą sobie zostawię na pewno. Dlatego, że właśnie wszystko tu widać i wiem, że pod nią akurat musiałabym naprawdę tutaj coś nałożyć, żeby tak, wiecie, wygładzić, wyrównać wszystko i żeby nie było za bardzo widać tych fałdek, tylko na przykład po prostu je, jakby, wiecie, żeby to wszystko było gładkie. Niekoniecznie nie, nie, nie zeszczupleję nagle o, o dziesięć rozmiarów i nie będę wyglądać jak tyczka, ale wiecie, żeby to wszystko tak ładnie i równiutko wyglądało, tak jak akurat w tamtej wygląda, nie musząc się wciskać w bieliznę. Tak więc zresztą powiem Wam, że nie wiem, czy akurat w takiej czerwonej, ym, po prostu czerwonej, taki chodzący kolor, <laughs> czy ja bym gdzieś chciała w niej chodzić. Raczej chyba właśnie jednak wolałabym albo jakieś wzorki, albo coś takiego, albo nie wiem, żeby jakiś, no nie wiem, coś żeby było, jakby taki, taka plama koloru jakoś tak, może w czarnym czy granatowym to jeszcze tak, ale w takim czerwonym to chyba wolałabym, żeby był wzory, tak jak właśnie w tej pierwszej, gdzie były te właśnie, naprawdę mi się wydaje, że to się chyba paisley nazywa te wzorki, te takie właśnie jakby ala, ala um, oczka pawia, ala takie właśnie ten, czy, czy coś... Boże, mam nadzieję, że teraz nie popieprzyłam już wszystkiego. Nieważne, nie będę się wymądrzać, nie będę udawać mądrzejszą niż jestem. W każdym razie po prostu taki chodzący kolor to nie jest dla mnie. Patrzę, żebym się gdzieś na świeczkę nie nabiła. To nie jest dla mnie, aczkolwiek wydaje mi się, że będą dziewczyny, które będą w tym pięknie wyglądać. Jeżeli mamy na przykład urodę Królewny Śnieżki, czyli ciemne włosy, jasną karnację i do tego właśnie czerwona sukienka, mm, to będzie piękne. Nie, nie, akurat nie u mnie, ale u mnie wyglądają z kolei fajnie inne kolory, inne sukienki, jak na przykład ciemna butelkowa zieleń, której ostatnio bardzo szukam i którą na przykład w sukience, mm, w sukience też bym mogła mieć ciemną butelkową zieleń. No dobra, słuchajcie, więc to tyle, jeśli chodzi o te sukienki. Wydaje mi się, że całkiem udany haul. One w zasadzie miały bardzo podobne kroje, bo jednak taki krój to jest mm, mój krój, to znaczy przy mojej sylwetce y, on akurat dobrze wygląda, czyli dekolt, który jest jakby tak zakładany, nie wiem, czy on ma jakąś fachową nazwę, ale chodzi o to, żeby był tutaj właśnie taki na zakładkę. Odcinany właśnie pod biustem, ale nie jakoś tak a la Empire Waist, tylko właśnie z takim czymś, co udaje nam tutaj talię, bo akurat ja wcięcie w talii mam, tylko potem <laughs> jakby reszta proporcji jest zaburzona. I właśnie potem puszczona luźno sukienka i to powoduje, że właśnie ta sylwetka nabiera takiego ładnego kształtu. Tak więc, no, wydaje mi się, że haul był całkiem spoko. Ta pierwsza sukienka właśnie bordowa bardzo, bardzo mi się podoba. Ta w te śmieszne wzorki też, no tą w kropki to już sobie zostawiłam, bo to już wiecie. Ale właśnie te pozostałe raczej będą do oddania. Chyba że No nie wiem, czy mnie przekonacie, czy ta pierwsza, czy granatowa, czy, czy jakby w tym kolorze granatowym powinna być. No jestem, jestem ciekawa, jakie wy będziecie miały spostrzeżenia na temat tej sukienki, bo to wiecie, zawsze bywa różnie. Ja mam jedne, wy macie potem zupełnie drugie i na przykład piszecie mi, że wyglądam tragicznie, albo że w ogóle nie ten wzór, albo coś tam. Więc w sumie jestem ciekawa, co, co napiszecie właśnie na, na temat tej, tej pierwszej sukienki, czy też tej trzeciej, tak, bo to była w sumie ta sama. No dobra, więc ja w takim razie dziękuję Wam za ten haul. Jeżeli nie widziałyście poniedziałkowego vloga, czy też mojej próby vlogowania, <laughs> to możecie też zobaczyć. Tam też tą sukienkę pokazuję, tą w kropkę pokazuję Wam w innym jakby kadrze, w lustrze i tak dalej, więc też możecie tam ją zobaczyć. Vlog był bardzo fajnie przyjęty, powiem Wam. Bardzo Wam się spodobał, więc jest szansa, że będę takie vlogi kręcić. Ostatnio e, właśnie tak sobie pomyślałam, że może to jest jednak jakiś taki sposób na właśnie, no w końcu gadam do Was na tym Instastory, więc może coś tu wiecie, jakoś tak się, tak się by udało, więc będziemy y, kręcić takie vlogi, znaczy ja będę kręcić, zobaczymy, jak będziecie je przyjmować. Jak będę miała coś ciekawego do powiedzenia, do pokazania, jak coś się będzie działo, no to po prostu będę siadać sobie do Was gadać, potem to wszystko zlepiać jakoś w jedną zgrabną całość i, i tak, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak więc dobra, ja Wam dziękuję w takim razie za oglądanie, mam nadzieję, że ten haul też Wam się spodobał, dajcie koniecznie znać właśnie, które sukienki, jak Wy się na to zapatrujecie. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!